ŁKS wygrał 4-2 ze Stalą Rzeszów w ostatniej kolejce, a zdecydowanie najjaśniejszą postacią po stronie Rycerzy Wiosny w tym spotkaniu był Stefan Feiertag, czyli austriacki napastnik, który tego dnia strzelił dwa gole, a także do tego zanotował jedną asystę. A pamiętajmy, że na początku tego sezonu to był zawodnik niemiłosiernie krytykowany przez kibiców, zarzucano mu różne rzeczy, ale w ostatnim czasie wygląda naprawdę dobrze i w tym odcinku wyjaśnię Wam, skąd wzięła się aż tak dobra forma Stefana Feiertaga w spotkaniu ze Stalą Rzeszów, jak strzelił te bramki, jak zanotował te asysty, ale też popatrzymy na aspekty, które musi jeszcze poprawić ten zawodnik, żeby być jeszcze lepszym graczem w barwach łódzkiego klubu sportowego. Generalnie jak popatrzymy na statystyki, to rzuca się w oczy to, że w tym spotkaniu Stefan Feiertag zanotował aż 43 kontakty z piłką. Dla porównania tydzień temu ze Stalą Stalowa Wola miał ich tylko 15, więc niemal 3 razy więcej kontaktów z piłką zanotował Stefan Feiertag i nawet bez patrzenia spokojnie jestem w stanie powiedzieć, że to był mecz w tym sezonie, gdzie Austriak najbardziej angażował się w grę ŁKS-u, nie tylko w wykończeniu, ale generalnie w kreowaniu tych sytuacji, stąd m.in. ta asysta do Kamila Dankowskiego. Oddał też aż 5 strzałów Stefan Feiertag, 2 celne, 2 bramki i 3 niecelne. Na 12 pojedynków wygrał 7, na 14 główek wygrał 6, do tego miał 2 przechwyty, bo to też trzeba powiedzieć, że Austriak, mimo że był napastnikiem, to pracował nie tylko w ofensywie, ale też w defensywie zaliczył kilka istotnych interwencji, przede wszystkim przy rzutach rożnych, bo tutaj faktycznie Feiertag może się wykazać tym wzrostem. Przede wszystkim odnosi się to do jego gry głową, która naprawdę stoi na wysokim poziomie, a co warto odnotować, też aż pięciokrotnie był faulowany w tym meczu Stefan Feiertag. Jeśli dobrze policzyłem, 5 razy był właśnie faulowany w pierwszej połowie. Bardzo dobrze wyciągał z pola karnego obrońców Stali Rzeszów, no i dzięki temu ŁKS otrzymywał rzuty wolne po faulach na nim. No ale właśnie przechodząc do meritum, bo już widzicie, że to było naprawdę dobry występ Stefana Feiertaga. Wydaje mi się, że indywidualnie to był najlepszy mecz piłkarza ŁKS-u w tym sezonie. W sensie, no, żaden piłkarz ŁKS-u w konkretnym spotkaniu nie zagrał lepiej w tych rozgrywkach niż Stefan Feiertag. No ale skąd to się tak naprawdę wzięło? Wszystkie screeny oczywiście pochodzą z TVP Sport, ale popatrzmy sobie na pierwszą sytuację. Tutaj jest 29 minuta, sytuacja bramkowa, gdzie no po asyście Huseina Balicia Stefan Feiertag umieści piłkę w siatce i co generalnie widać, to to, że jak popatrzycie na początek tej sytuacji, no to w sumie Balić jest tutaj przy linii bocznej, wchodzi w pole karne, już tutaj sobie poradził z obrońcą Stali Rzeszów, ale zaraz zobaczycie, no Feiertag wykonał naprawdę mądry ruch na piłkę w takim sensie, że był z tyłu, jakby tutaj mógł go zgubić, na pewno zgubił go, jeśli chodzi o krycie Kamil Kościelny, który w sumie przylega do Stefana Feiertaga teraz na boisku i naprawdę tutaj mądry ruch Stefana Feiertaga, bo jak zaraz zobaczycie, mimo że teraz no nie jest przy piłce, jest jakby dalej od piłki niż obrońcy Stali Rzeszów, no to za chwilę doskonale wklei się w to podanie od Huseina Balicia, no i napocznie Stal Rzeszów w tym spotkaniu. I widzicie jakieś może, nie wiem, 2 sekundy później tutaj Kamil Kościelny traci Stefana Feiertaga z pola widzenia. Feiertag doskonale dochodzi do tej piłki, no już tutaj z okolic, nie wiem, 5 metra koło od bramki Krzysztofa Bąkowskiego, takim może nieefektownym uderzeniem, ale jednak strzela pierwszego gola w tym meczu i generalnie może to nie jest wielka sytuacja, ale widać po takiej małej rzeczy, że Feiertag po prostu potrafi się odnaleźć w polu karnym, że ma taką inteligencję boiskową, bo dzięki temu, że nie atakował tej piłki od początku, tylko trochę dopiero w drugie tempo dołączył do tej akcji, no to dzięki temu doskonale ustawił sobie, no i po prostu zmylił obrońców Stali Rzeszów, więc tutaj naprawdę inteligentne zachowanie Stefana Feiertaga w polu karnym przeciwnika. Tutaj już 86. minuta i czwarty gol dla ŁKS-u, drugi gol Feiertaga. Ale co widać, macie Austriaka zaznaczonego na czerwono, tutaj podkreślonego, to to, że co robił Feiertag w tym meczu, to dążył do tego, żeby dochodzić do sytuacji 1 na 1 z obrońcami Stali Rzeszów, bo widzicie, że mimo tych zawodników z Rzeszowa jest no chyba więcej w polu karnym od zawodników ŁKS-u, to tutaj Kościelny patrzy na Młynarczyka po lewej stronie boiska, reszta zawodników stoi dosyć biernie, a Feiertag też znalazł takie miejsce, gdzie no jest w pojedynku 1 na 1 z obrońcą przeciwnika, a też co zrobił mądrze, no to ze wszystkich graczy nie poszedł na doświadczonego Kościelnego, który jest naprawdę pewnym obrońcą, tylko podszedł na zdecydowanie mniej doświadczonego Kaczora. No i tutaj widać, że umie się ustawić, umie wybrać piłkarza, z którym chce rywalizować Stefan Feiertag. No i chwilę później zamienił to podanie Andreu Arasy z prawej strony na gola, ale też co warto podkreślić, to to, że na pewno ten nowy styl ŁKS-u premiuje napastników, premiuje Stefana Feiertaga, bo jednak gdy ŁKS preferował ten taki krakowski futbol, długie utrzymywanie się przy piłce i tak dalej, no to mimo że premiowało to wtedy chociażby skrzydłowych, jak Pirulo, premiowało to też środkowych pomocników rozgrywających, jak nie wiem, Antonio Dominguez czy Dani Ramirez, ale już napastnicy nie korzystali na tym stylu gry. Często te dziewiątki po prostu nie dostawały tylu klarownych sytuacji pod bramką przeciwnika. Teraz to się zmienia i naprawdę to też trzeba przyznać, że po prostu partnerzy dużą liczbę okazji kreują Stefanowi Feiertagowi i nawet jak się pomyli kilka razy, jak w tym meczu, bo do tego jeszcze przejdziemy, to i tak tych sytuacji dostanie na tyle dużo, że będzie w stanie strzelić te bramki i dać to zwycięstwo ŁKS-owi. No i niestety, jeśli chodzi o zmarnowane sytuacje, to nie uciekniemy od tej sytuacji z 46 minuty pierwszej połowy. Tutaj doskonałe wejście Andreu Arasy, oddanie tej piłki do Feiertaga. Feiertag zaznaczony na czerwono, no i tę sytuację wyceniono na 0,30 XG, no czyli naprawdę to była dosyć dogodna sytuacja. Może nie taka, że to powinna być bramka, ale jeśli no właśnie taka sytuacja ma przynajmniej 0,30 XG, to naprawdę możemy mówić o dobrej sytuacji. No i widzicie, Stefan Feiertag, Krzysztof Bąkowski, też to nie było jakieś fenomenalne ustawienie, nie skracał kąta, nie podchodził bliżej do Feiertaga, był też dosyć nisko ustawiony na nogach, więc gdyby Feiertag oddał strzał mocny pod poprzeczkę, to spokojnie byśmy mogli mówić o trzecim golu tego zawodnika w tym spotkaniu, a no jak pewnie pamiętacie, fatalne pudło Feiertaga, nawet ta piłka nie poleciała w bramkę, więc oczywiście całościowo był bohaterem ŁKS-u, no ale jednak takie sytuacje muszą się zakończyć co najmniej celnym strzałem. Nie mówię o bramce nawet, ale co najmniej celne uderzenie tutaj musi być, jeśli chodzi o Stefana Feiertaga. Też wtedy uderzał tak trochę niedokładnie z pierwszej piłki, a miał na tyle dużo miejsca i czasu w tej sytuacji, że spokojnie mógł sobie to przyjąć i ustawić do strzału Stefan Feiertag, więc całościowo jak popatrzymy na tego zawodnika w tym meczu, to też według oczekiwanych goli XG powinien strzelić jedną bramkę, strzelił dwie, więc na pewno nie możemy mówić o tym, że Austriak jest jakiś nieskuteczny, bo generalnie też ten jego bilans goli jest na plusie, strzela więcej niż powinien Stefan Feiertag, no ale czasami właśnie jak tutaj w 46 minucie meczu w Rzeszowie, no zdarzają mu się takie momenty, gdzie po prostu oddaje niecelne uderzenie. Podobnie było z Wisłą Płock, podobnie było ze Stalą Stalowa Wola, gdzie wystarczyło, żeby dotknął piłkę i w sumie miałby gola, no bo praktycznie szedł na piłkę do pustej bramki, no więc czasami takie momenty nieskuteczności też Stefanowi Feiertagowi się zdarzają, no ale ważne, że ich jest mniej, że te momenty, gdzie Feiertag nas zawodzi, gdzie nie trafia w dogodnych sytuacjach, no to takich momentów jest zdecydowanie mniej niż sytuacji, gdzie Feiertag pokazuje kunszt strzelecki pod bramką przeciwnika, no i to jest generalnie najważniejsze, że ten całościowy bilans Feiertaga jest na plus, jeśli chodzi o sytuację, o wykorzystywanie szans pod bramką przeciwnika. Teraz jeszcze 16 minuta, no i w sumie taka typowa sytuacja, jeśli chodzi o Stefana Feiertaga w tym sezonie, no bo w meczu ze Stalą Rzeszów był aż pięciokrotnie faulowany, no ale to nie było zaskoczenie, bo chociażby z GKS-em Tychy czy w innych spotkaniach też regularnie to, co potrafi robić Stefan Feiertag, to to, że zastawia się z piłką, będąc ustawiony plecami do bramki rywala, no i wywalcza regularnie w taki sposób rzuty wolne dla ŁKS-u. Tutaj widzicie Stefan Feiertag zaznaczony na czerwono, przy nim Kamil Kościelny. Jedyne, czego szkoda w takich sytuacjach, to to, że fajnie, że Stefan Feiertag wywalczył rzut wolny, ale popatrzcie, gdyby on to zagrał do Andre Warasy, który jest tutaj ustawiony no tuż przy nim z numerem 9, bardziej tak po prawej stronie, w sumie na kole środkowym boiska, no widzicie pewnie Andre Warasę, no to gdyby jeszcze Feiertag w takiej sytuacji utrzymał się i zdołał zagrać do partnera, no to jeszcze byłby dodatkowy plus i tak należy go docenić, że jest w stanie dawać te wolne ŁKS-owi, bo w perspektywie sezonu, no to tych sytuacji, gdzie Feiertag będzie dawał te stałe fragmenty gry ŁKS-owi, takich sytuacji z pewnością będzie sporo, no ale mówię, gdyby jeszcze tutaj Feiertag się jakoś utrzymał przy tej piłce i zdołał zagrać do Andre Warasy, to naprawdę byłoby bardzo okej, tak to jest okej i trzeba jednak docenić to, że potrafi zestawić się z piłką, na pewno też nie odstaje w tych pojedynkach fizycznych, więc to też jest plus, że ŁKS ma w końcu taką dziewiątkę, która nie opiera się wyłącznie na technice, ale też potrafi grać W powietrzu potrafi grać bark w bark obrońcom, nie przegrywa tych pojedynków siłowych, a to jest naprawdę istotne, no bo jak wiemy, pierwsza liga to jednak jest taki typ rozgrywek, który w dużym stopniu opiera się na fizyczności i tego typu aspektach, a tutaj Stefan Feiertag na pewno nie odstaje, nawet uważam, że jeśli chodzi o siłę i tak dalej, to wyróżnia się na tle zaplecza ekstraklasy. Mimo że Feiertag strzelił dwa gole w tym meczu, no to to chyba jest w ogóle najbardziej zaskakująca sytuacja, czyli 57 minuta i też podkreślony na czerwono Feiertag zagrywa do wchodzącego na pole karne Stali Rzeszów. Doskonałe podanie, taki doskonały leciutki przerzut do Kamila Dankowskiego, prawy obrońca ŁKS-u to wykończy i będziemy mieli drugą bramkę dla Łodzian, no ale to też jest niesamowite, że krytykowaliśmy Feiertaga za to i uważam słusznie, że miał problemy w rozegraniu, że raczej to nie jest piłkarz od kreowania gry, tylko taki, który kończy tę akcję, no ale czasami właśnie ze Stalą Stalowa Wola brakowało takiego lepszego rozegrania, jeśli chodzi o Stefana Feiertaga, ale tutaj no doskonałe podanie w punkt do Kamila Dankowskiego i nie byłoby tej bramki, gdyby nie doskonała wizja i po prostu doskonała realizacja tego podania, tego zagrania, jeśli chodzi o Stefana Feiertaga, więc to jest niesamowite, że ten zawodnik w ogóle złamał jakieś stereotypy wokół siebie, bo mówiliśmy, że Feiertag ma problemy z rozgrywaniem, tutaj to doskonale zrobił. Też jak popatrzycie na te dwie sytuacje, dwa gole Feiertaga, to to, czym mi zaimponował, to to, że dwa razy poszedł na tę piłkę, bo czasami ze Stalą Stalowa Wola brakowało mi tego, czy w innych spotkaniach, że Feiertag był dość statyczny, że czekał na te piłki, był w polu karnym, ale nie robił ruchu, nie próbował zgubić obrońców, a to też trzeba podkreślić, że ze Stalą Rzeszów przy obu bramkach no duży udział w tych sytuacjach miało to, że Feiertag zamiast tak trochę bezczynnie, biernie stać w polu karnym przeciwnika, dwa razy po prostu oszukał obrońców zwodem, też odpowiednim ustawieniem ciała, więc to należy podkreślić, jeśli chodzi o tego zawodnika, że tak naprawdę wszystkie elementy, które kulały u Stefana Feiertaga, no to w tym meczu to w ogóle nie było widoczne i naprawdę generalnie bardzo dobry mecz tego zawodnika. Miejmy nadzieję, że tak będzie to szło dalej, jeśli chodzi o Stefana Feiertaga, bo potencjał jest naprawdę ogromny, gdy mówimy o tym zawodniku. No i też oglądaliście pewnie to spotkanie, widzieliście te akcje, no i uważam, że tytuł tego filmu ani miniaturka to nie jest przesada, że naprawdę, no może gdyby nie ta zmarnowana sytuacja w końcówce pierwszej połowy, ale nawet mimo niej, no to generalnie to było w zasadzie kompletne spotkanie, jeśli chodzi o Stefana Feiertaga, tym bardziej, że mówię, wydawało się, że ten zawodnik ma pewne ograniczenia, chociażby w kwestii rozgrywania tej piłki, że no raczej nie kreuje tych sytuacji, no ale to podanie do Kamila Dankowskiego było naprawdę z zagraniem wysokiej klasy, więc no jakby nie da się tak naprawdę przyczepić, jeśli chodzi o ten występ Stefana Feiertaga. Niemal idealne spotkanie i na pewno to też jest dodatkowa motywacja dla Andreu Arasy, bo Hiszpan zrównał się golami z Austriakiem 7-7 w tej rywalizacji hiszpańsko-austriackiej. Wiemy jednak, że Arasa jest zawodnikiem ŁKS-u na stałe, został wykupiony tam z jego zespołu z Hiszpanii, natomiast Feiertag wciąż jest wypożyczony do ŁKS-u, ale jest opcja wykupu zapisana, jeśli chodzi o tego zawodnika i naprawdę nie wiem, czy bym się dłużej wahał. Uważam, że no Robert Graf powinien zrobić wszystko, żeby zatrzymać tego zawodnika w Łodzi na dłużej. Nie oznacza to jednak tego, że Feiertag jest idealny, bo pewnie jeszcze nie jedną sytuację zmarnuje, pewnie nie zawsze będzie grał tak dobrze jak w meczu w Rzeszowie, ale całościowo, porównując go z poprzednimi napastnikami ŁKS-u, to naprawdę jest pan piłkarz i nie wiem, czy od reaktywacji klubu generalnie ŁKS miał tak dobrych napastników jak Arasa i Feiertag. Był Radionow w niższych ligach, no ale nie, no i był niby Sekulski na przykład, no ale porównanie Sekulskiego czy nawet Kujawy, który te 10 goli strzelił, no ale nadal wydaje mi się, że Sekulski i Kujawa no to zdecydowanie inna półka niż Stefan Feiertag. Zresztą Austriak tych trafień ma już 7, a przecież nawet nie jesteśmy na półmetku tego sezonu, więc spokojnie stać go na kilkanaście trafień w tym sezonie i mówię, ja bym się dłużej nie zastanawiał, tylko na miejscu Roberta Grafa zbierał te pieniądze, dogadywał się ze Stefanem Feiertagiem, no i starał się jak najszybciej tego piłkarza na kolejne sezony zatrzymać w Łodzi, bo też piłkarz młody, jeśli się nie mylę, 22 czy też 23-letni, jakoś tak, więc gdyby ŁKS go teraz wykupił, zatrzymał na stałe, no to za kilka lat też można by było myśleć o sprzedaży tego zawodnika dalej, a wiemy, że ma duże ambicje, stara się prowadzić profesjonalnie Stefan Feiertag, więc naprawdę na taką dziewiątkę czekali w Łodzi naprawdę sporo. No mówię, od reaktywacji klubu wydaje mi się, że spokojnie, że nawet tych poprzednich napastników, którzy coś tam strzelali, no to nijak nie da się ich dorobku zestawić z tym, co robią teraz Andreu Arasa i Stefan Feiertag i naprawdę oddajmy Feiertagowi to, co Feiertagowe, bo oczywiście to nie jest pewnie i pewnie nigdy nie będzie piłkarz aż tak efektowny jak Andreu Arasa, jeśli chodzi o umiejętność odnalezienia się w polu karnym, jeśli chodzi o taki instynkt strzelecki, o właśnie posiadanie tej cechy lisa pola karnego, no to zdecydowanie kimś takim jest Stefan Feiertag. To nie są jakieś niesamowite gole, to nie są, nie wiem, gole z 40 metrów czy z przewrotki, ale uważam, że takie małe rzeczy, właśnie jak umiejętność odnalezienia się w polu karnym, czy umiejętność oszukania obrońcy przeciwnika, to są takie elementy, których na pierwszy rzut oka nie widać, które mogą nie być doceniane przez część kibiców, ale jak popatrzycie na ten film, gdy zagłębicie się w to, jak porusza się Feiertag po boisku, to naprawdę widać dużą inteligencję boiskową, widać dużą klasę, jeśli chodzi o tego zawodnika. No i chyba można już zaczynać hashtag Stefan Feiertag 2027 albo 2028, bo Robert Graf po prostu musi wykupić tego zawodnika, jeśli Feiertag będzie grał cały czas tak, jak teraz gra, albo może jeszcze lepiej w kolejnych miesiącach, no to nie wyobrażam sobie niewykupienia tego zawodnika przez łódzki klub sportowy. Mam nadzieję, że pozostanie w ŁKS-ie i gorąco liczę na to, a jeśli jesteście ciekawi, dlaczego ŁKS wygrał tak wysoko ze Stalą Rzeszów, dlaczego ten wynik wynosił aż 4-2 dla ŁKS-u, to zachęcam do obejrzenia filmu, który już teraz pojawia się na waszych ekranach. Tutaj macie wszystko, co powinniście jako kibice ŁKS-u wiedzieć po meczu ŁKS-u ze Stalą Rzeszów, więc naprawdę zapraszam, bo ważny film i warto się dowiedzieć dużo, moim zdaniem, ważnych wniosków po tym spotkaniu ŁKS-u. Zapraszam.